Siemaneczko, jestem P P J M Games, witam was w prologu gry Deconstruction Simulator. Kontynuujemy sobie rozgryweczkę. No i patrzmy, co tutaj trzeba teraz ogarnąć. Zlecenia. Zaakceptowano, tutaj mam jakieś zaakceptowanie sto siedemdziesiąt cztery dolary, tak? Dobrze mówię? Mamy tak, zwykłe belki, zwykłe belki zamówienia, to nie. A mi chodzi o kontrakty. Kontrakty. Uzyskaj y, dla klienta półka R T V, uzyskaj dla klienta szafa, uzyskaj dla klienta telewizor. Y, zabierz do magazynu krzesło i stolik. Dobra, akceptuj. Y, I co? I teraz lecimy. Y, wychodzimy i lecimy sobie na zadanko. Dobra, nie to, o, dobra, nie to, tu chciałem podróż. I wielkie sprzątanie. Wielkie sprzątanie, proszę Państwa, będziemy sobie ogarnąć, zobaczymy, co trzeba będzie tak dobitnie, dobitnie ogarnąć w tym zleceniu. Dobra, e, jesteśmy tu, chyba otwórz, yy, salon, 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 tutaj łazieneczka, e, salon, musimy szukać salonu, tu jest, e, tu jest salon, uzyskaj półka, półka. Nie poświetlam się, co to jest dokładnie, no ale z tego co patrzę, to chyba jest to szafa. Czekajcie, jak to wziąć? Rozmontuj. Yy, rozmontuj szafę. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Jedno. Tak, trzeba powolutku sobie jechać. Czekajcie, sobie teraz otworzymy i lecimy od góry. Yy, cyk. No dobra, myślałem, że mogę sobie tak, ale to trzeba wszystko myszką yy, kierować. Dobra, jedziemy. Kurna, szkoda, że tu nie ma jakiejś, no nie wiem, przykładowo yy, tutaj tego, jak to się zwie, jakieś wkrętarki czy coś w tym stylu. Musimy jeździć troszeczkę szybciej do roboty taką, a tak to niestety trzeba się troszeczkę na, narobić, a to nic, wiadomo, będzie kwestia przyzwyczajenia, nauczenia się tego wszystkiego, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pyk. U. No chcę w te śrubki trafić, tylko teraz czemu nie mogę w te śrubki trafić? Dobra. Szafa rozbierana. Teraz tak, z tej strony mm, ta sama sytuacja, chronologicznie to samo. Pyk.
I cyk. I mamy już skręcone. Dobra, rozbieramy, szkoda czasu. Chciałem ten zdjęcie zrobić, żeby było z głowy. Mm, dobra, lecimy po kolei, już nie będziemy tam się jakoś zbytnio yy, piesić nad tym. Jakoś tu się chyba da ogarnąć. Dobra. Cyk. A nie, szybko idzie. Dobra, teraz z tej strony trzeba mm, to rozmontować. Mam tą szafkę. I coś jeszcze było. Stół chyba. A to nie będę zgadywał teraz. No dobitnie co tam było. Tak. Pyk, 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 pyk. Dobra. Czekajcie, co tu jeszcze jest? O, czekajcie, bo to teraz... Jak tą deskę wziąć? Czekajcie, teraz trzeba będzie zawias pewnie zdjąć. Jo. Powiem szczerze, nie myślałem, że aż tak to będzie zrobione, więc bardzo fajnie. Tu kolejny zawias. <clears throat> Pyk. Pyk. Rozkręcamy i... No tak trzeba zrobić. A jeszcze to trzeba zdjąć. Cyk. Yy, tutaj kolejny zawias. No powiem szczerze, że mechanika fajna w tej grze jest. Prawdę mówiąc. Więc no źle to nie wygląda. Cyk. Zawias. Widzicie, tu by piznęło to. Ale że to że drzwiczki nie walną, tak? Eee, dobra. Dobra, to mamy. No i teraz tak tu. A jak ja mam tamtą? Ja muszę dyktę pewnie z tamtej strony wziąć. No patrzcie, mamy to. Dobra. A jak się tu wziąć, koleżanko? Do góry. Mhm, czekajcie. No nie mówcie, że muszę pod, pod spodem, zajebiście, co nie? Nie, to był taki mądry, żeby tak pod spodem mówić. Znaczy inaczej, no mądry to nie mądry, tylko że chodzi mi bardziej o to, żeby to rozebrać. Pyk. Pyk. Dobra. Kurna mać. Yy, gdzie wyjście jest? Tutaj jest wyjście, dobra. Tylko czekajcie, ja muszę to wziąć do siebie.
Czy ja muszę tylko to wystawić, bo teraz też to jest pytanie ważne, najważniejsze, co nie? A telewizor mam wziąć, podnieść, podnieść telewizor, rzecz jasna, bo tak pokazuje klient. Czekajcie, może to muszę pakować do samochodu, to? No właśnie. To jednak nie, to był jednak mój błąd. Siądę sobie tym do tyłu. Mm, dobra. E, I teraz tak. Eee, szafka, półka. Tak, która to półka niby jest? To jest to? Kurna. To teraz będzie zabawy. Żeby to porozbierać. Tak, dobra, cyk. Cyk, cyk, rozbieramy, rozbieramy, no bo tu więcej, no półek nie ma, bo to wpisało w salonie. Więc tak to będzie wyglądało. Dobra, cyk. Mechanika trochę taka nie za bardzo dla mnie bynajmniej. Po, po tym kątem, a może to kwestia przyzwyczajenia, wiecie? Bo teraz za mocno gram ten Car Dealer Simulator, dlatego tak musi się ciężko przestawić, wiecie? Ehm... Cyk. Cyk. Teraz tak, tu coś jeszcze jest niby. Dobra, tak, blat, tutaj trzeba pozdejmować. U, tutaj trzeba wszystko porozkręcać. Szyny od szafy, szafki. Z tej strony, o, no takie słońce, jak przez, przez ścianę przyszedł. Cyk. No i ta poszła. To sama sytuacja z tej strony. W ogóle nie ma żadnej wkrętarki, nie ma jakiejś tej yy, taki wkrętarki, żeby to szybciej nam szło. Po śrubokrętem. Dobra. A teraz mm, czekajcie, coś tutaj jeszcze jest, co mi tu przeszkadza? Nie, no tu.
No, no niby mam tutaj salon odzyskane, ale no to jest tak. No bo to jest kur, tutaj więcej pomieszczeń nie ma, jest kuchnia. Eee, kuchnia, tutaj ten pokój. Odzyskane. To tutaj więcej zrobić trzeba. Mm, odzyskaj półka. Dobra, to gdzie mam tu iść? Zabierz do magazynu krzesło, stół. Kuźwa, to jest roboty. Myślałem, trochę będzie tego mniej. No ale dobra, rozbieramy stół. Rozbieramy sobie stół. Yy, i bierzemy go. Pyk. Jest ta strona. Teraz druga strona. Dzisiaj jestem trochę płyn jakiś przymulony. Mm, nagrywania, powiem szczerze. No ale powiedziałem, dzisiaj będą trzy odcinki, to się będzie, chociaż dzisiaj jest ósma godzina rano, niedziela, ja to nagrywam. E, <laughs> trochę jestem taki przy, przełamany, bo dzisiaj nie mogę spać od y, drugiej w nocy. Szczerze mówiąc i nie mam zbytnio werwy. Ale powiedziałem, że będzie, to będzie dzisiaj odcinek z tego. Y, jak to wyjdzie finalnie, to się wiadomo zobaczy. Cyk. Wczoraj czasu nie było. Dużo kręcenia po podwórzu i tak dalej, więc no nie wyszło jak bym chciał wczoraj, żeby zdążyć nagrać. Więc dzisiaj jest niedziela, ostatni odcinek na dziś, można powiedzieć, nagrywam. Bo jak wspomniałem, mam e, tylko i wyłącznie na dzisiaj. Dobra. Trzeba tak zrobić. Śrubokręt. Śrubowkręt. A druga strona. Dobra, to pokazuje mi, że mam to wziąć. Z kolei, no to ja to biorę. Do samochodu prawdopodobnie. No i coś tam miałem jeszcze wziąć, chyba krzesło, tak? Krzesło. Jedno. Krzesło. Jedno, drugie. Drugie. Trzecie. I jeszcze jedno, dobra.
Cztery, dobra. Mamy to odzyskać. No niby to jest odzyskane, ale to chodzi co? W sensie jakim? Odzyskanie tego telewizora. Skoro ten telewizor jest odzyskany, to wszystko jest odzyskane. Jeszcze raz. Sprzątanie to będą dwadzieścia dni, dwadzieścia minut. sto sześćdziesiąt osiem dolarów. Zabierz rzadkie. Ostateczna zapłata dwieście. Dlaczego nie, nie mam zaznaczonych tych, tych? Dobra, no zobaczmy. Czy jaka teraz będę chciał wjechać? To nie wszystko? Może tak, no nie wiem. No i teraz co? Mamy mm, kontrakty. A gdzie za-, zaakceptowane zamówienia, magazyn, łomik, piła. O kurna, to tak jest. Teraz tak. Jakie sprzątanie. Uzyskaj dla klienta komoda, zabierz do magazynu sofa, w składzie uzyskaj klienta telewizor, zniszcz ściany, sprzątnij. Tutaj jest co? Salon, zalanie mrozowe, zabierz do magazynu sofa, półki, półka T V, telewizor ogólnie, sprzątnij. Dobra, lecimy. Mm, z tym jeszcze. <clears throat> No, lecimy z tym i zobaczymy, co tu z tego będzie dalej. Czekaj, teraz kliknąć to, co chcę, czy nie. Dobra, bierzemy sobie jeszcze to, ogarniemy. I tak naprawdę myślę, że w takim prologu będzie wszystko. Eee, zobaczymy, jak będzie wyglądało to pod względem wyświetleń. Jak będzie wszystko dobrze, no to ja fajnie tą kartę sobie kupię. I będziemy sobie nagrywać. Dobra, ee, skupmy się, bo teraz już nie są przelewki. Eee, tak, damy co? Korytarz. Potłukiem, dobra. Podnieś. Zajebiście. Eee, mamy tak, tu, tu, tu. I zobaczmy. Mm, zabierz do magazynu, tak. Odzyskaj komoda, oszklen, oszklona szafa e, w korytarzu. Komoda, oszklona szafa. Dobra, czyli to mamy odebrać. Dobra. Rozmontuj. Ale właśnie, rozmontuj. A może to nie trzeba rozmontowywać w sumie.
Poczekajcie, no bo jak mogę to odzyskać? No bo tak pisze odzyskaj, yy, lodówka, odzyskaj ten, ale gdzie mam to wynosić teoretycznie? Ja to mogę odzyskać, ale gdzie to wziąć? Ja to muszę gdzieś tutaj wynosić? Ale ja jestem dzban, co nie? Wiesz, to tak się robiło. Kurwa, był tego klienta, czy to nie był klienta? Nie, no to lodówkę chciał. Lodówka jest. No odzyskaj na klienta lodówkę. Dobra. E, czekajcie, to pojedziemy tam, to odzyskamy, kurna, bo przecież tam też stracimy zaraz pieniążki. To dobra, to wracamy tam. Yy, jakie sprzątanie? Tutaj trzeba się wrócić. Jeszcze, w międzyczasie. To podróżowanie najgorzej, bo F P S zładują. A no, jeszcze z tym yy, F P S-ami. Gdzie ten samochód jest tego gościa? Tu jest, a ja taki dzban jestem, jak kuźwa, coś mi tu nie pasi, co nie? A ja zamiast tu wpakować gościowi, to ja wpakowałem do siebie wcześniej. Dwa. Ua. Dobra. Co to będzie? Wszystko? Odzyskaj, odzyskaj, odzyskaj. Chyba tak. Dobra. No teraz tu. Wracamy z powrotem. Zapomniałem w ogóle, że nie zatybiłem przecież, że tu muszę, może mogę sobie ładować sam, do samochodu, co nie? A dobra, yy, mamy tak, tutaj musimy odzyskać, no to dobra, odzyskujemy teraz tę szafę. Nie chcę tego, tylko trzeba to rozmontować. Najpierw, panie kochany, rozmontujemy to. On, początek teraz dopiero zacząłem tybić, przecież jak to rozmontowywanie to trzeba, te odzyskiwanie to jest właśnie załadowania samochodów klienta, a ja tak lipę zrobiłem. No ale to nic. Mm, człowiek się uczy. Jak to się mówi, za miesiąc. Dobra, teraz to może po kolei będziemy jechać, bo yy, będzie trochę prościej później tam rozkręcać, co nie? Dobra, mamy tak, mamy tak.
Dobra, tu. Jeżeli pakować oczywiście tą komodę do samochodu klienta. Yy, I będziemy mieli coś tam zaliczone. Więc to, troszeczkę źle przemyślałem tego, wiecie, źle przemyślałem to pod względem yy, tej roboty, że to, to można do klientów przecież ładować samochodu, trzeba, znaczy nie można, tylko trzeba, a ja po prostu o tym zapomniałem. Skleroza, po prostu skleroza. Yy, ja poprzedni odcinek nagrywałem, ten pierwszy, nagrywałem w czwartek. W czwartek nagrywałem, bo liczyłem, że to jeszcze w czwartek wtedy wyjdzie. No niestety wyszło dopiero w sobotę, chociaż dobrze, nie dobrze, tylko zależne yy, od yy, może być wszystko zależne było od internetu. Internet nie pozwolił na to, żeby to ogarnąć, no to wiadomo, że yy, no nie dało się, ale sobota, niedziela, mam nadzieję, dzisiaj się to jak najbardziej uda. Yy, dobra, teraz tak tutaj. Kuźwa. Jak mam tam wziąć? No muszę pod tym spodem. Jo. Tak, te kliny powyciągać. Na, na boki mieszko to, to się dużo szybciej rozciąga ten yy, ogarnia yy, robotę. Za góra dół. Dobra, zmontowane. To teraz idziemy do samochodu klienta, no bo o to chodziło, żeby klientowi za odzyskać, tak? Czyli tak tutaj. Dobra, no a ta lodówka to jak mam ją wpakować, dlatego nie wiem. Yy, mamy to, teraz tak, yy, to trzeba zmontować. No, zmontujmy. Będzie roboty, będzie roboty z samym demontażem tych rzeczy. Tak naprawdę. Nie wiem, czemu nie posprzątane jest, ja na to nie zwracam uwagi i ja to będę tłukł po prostu. Ja to mi nie płacę, żebym to miał yy, sprzątać, tylko mam to wziąć i rozebrać. I tyle w temacie. Cyk. Yy, teraz tak, ta strona. Pyk. Środek. Wiadomo, te półki nie półki zaraz trzeba będzie podemontować. To zanim do samochodu, zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Fajnie było, żeby to zrobić się całe to wszystko, te zlecenie, ale raczej wątpię. Bo to jest prolog tak naprawdę, to też nie ma coś nad tym yy, Który sobie był spuszczać, tylko po prostu zobaczyć, jak to wygląda. Ten, wiecie, kwestia tego przyzwyczajenia, tak naprawdę. Jak przyzwyczai się człowiek, to będzie grał w to. Tak to było z innymi grami, człowiek się nauczył, przyzwyczaił, to teraz można nagrywać. Yy, więc to i z tym będzie tak samo. Cyk, cyk. Teraz ta strona. Yy, lecimy sobie z zawiasami oczywiście. Cyk, cyk, cyk. No i zaraz półeczki, nie półeczki, bo półeczki pewnie też są skręcane na... A nie, kółeczki nie są skręcane, półeczki, dobra. Półeczki są na te klipsy, powiedzmy na te klipsy. Podpórki, kurwa, sam nie wiem co robię. Yy, dobra. Cyk. Kurwa, co jest to myszko? Dobra. Cyk. Dobra. Jeszcze jest nieodkręcone. A tu zawiaska jeszcze. Dobra. Ale jebło. <laughs> Ehm, mamy to. Dobra. Mamy tak. E, toaleta, kuchnia jeszcze korytarz. E, dobra, mamy to uzyskane. Ehm, odzyskaj. E, toaleta, toaleta, toaleta. Otwórz. Mamy co odzyskać? Kibelek. Toalet, toalet. Zgaduję, że kibelek, tak? Mm. Za co kurwa karę dostałem? To nie to wziąłem? A my... Kurwa, nie to pewnie wziąłem. Dobra, zajebisty jest. Zajebisty jestem. Yy, zabierz. Yy, a nie, kuchnia. I teraz już mamy tylko burzenie. Dobra. Jak, jak to się teraz kurwa aktywowało te burzenia? Dobra, tak. Tak to można zburzać. No tak piszę, no to burzę, to nie? Zaznaczone krzyżyki, to znaczy, że chyba tutaj, to nie? Ej, po, ej, po, dobra.
Kurwa, taka chałupa. Taka zadbana. I wszystko psu w nos. Ale w sumie, kurwa, patrzę, jak tu ktoś by sobie tak fajnie zrobił, to by na fajną chałupkę by miał, by dobrze to rozporządził. Ciekawe, czy musiał, kurwa, też sprzątać tutaj, czy nie? Eee, bo tego nie spojrzałem. Dobra. Tak, tak. Kurwa, tamta strona, żeby jeszcze była. Kurwa, to jeszcze elektrykę całą rozpierdzieliłem. Dobra. A ja mogę to? Mogę. Tylko że karę dostaję. Ale mogę rozwalić to. Dobra, teraz to siedem, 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 siedmiu. Yy, no i teraz co nam zostaje tutaj? Mamy zniszczone ściany. Yy, on jest tylko lodówkę, tylko w zasadzie zostało chyba, tak? Zabierz sofa, półka, półka T V. Uuu, czekaj, kurna, to, to jest są pieniądze. Ym, dobra, to znaczy, kurna, nie wiem, co już tak to w ogóle było, co nie? Yy, dobra, takiego czegoś to nie będę brał, bo to nie ma sensu. To ta lodówka. Odłóż. No jak mogę obrócić bokiem? A, no to tak. No czekajcie, to to trzeba zrobić jeszcze inaczej. Czyli dobrze kminiłem, tylko źle wykonałem. Dobra, cyk. I to tak musi być i nie rotować, tak? O, i to tak. To pójdzie do góry. A to pójdzie, też pójdzie do góry. Czyli co, chyba zadanie z... zaliczone chyba, co? O nie, sprzątnij, jeszcze mogę sprzątnąć, pięćdziesiąt dolarów dostanę, dobra. Tyle to mnie chyba już raczej nie urządza. Dobra. Magazyn. Chcę zobaczyć teraz, jak to wygląda z perspektywy teraz ee, z tego, tego biznesiku.
Znaczy, przerwę przy biznesiku, bo wiadomo, że... Czekajcie, teraz mnie teraz zastanawia jedna rzecz. Gdzie... A tu jest zakończ kontrakt. Wyślij fakturę. Ok. Tutaj to samo, zakończ kontrakt, wyślij fakturę. Ok. Dobra. To nie jest źle. Tutaj coś jeszcze mamy. Odzyskaj, odzyskaj, zabierz to, to, to. Dobra, mordeczki. Nie będę przedłużał. Też odcinek, odcinek na dzisiaj. Więc w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.